Witam wszystkich, ze mną jest Krzysztof Skryplonek. E, Krzysiu, może powiesz nam, jakie było takie największe twoje osiągnięcie podczas ostatnich lat, z którego byłeś najbardziej zadowolony?
Witam wszystkich przede wszystkim. No, jednym z największych osiągnięć takich moich był, był rok dwa tysiące trzynasty. Taki no, dosyć bardzo dobry powrót po, po długiej, bo trzynastoletniej przerwie. Udało mi się zwyciężyć w, w Polsce kategorię Open, wiadomo, swoją kategorię. No i udało mi się załapać do reprezentacji Polski. Tam walczyłem czwarte miejsce, później na Mistrzostwach Europy w Mołdawii. No i tak do tej pory, teraz już trzeci roczek startów jest. Progresja jest, idziemy dalej, zobaczymy jakie będzie, jak się zakończy ten rok. Mam nadzieję, że jeszcze lepiej niż poprzednie.
A jeżeli mógłbyś powiedzieć, w jakiej dzisiaj kategorii startujesz, bo rok temu była to osiemdziesiątka piątka, zresztą spotkaliśmy się wcześniej tam, e, więc jaka dzisiaj kategoria?
Wiesz co, na Mistrzostwa Europy na pewno będzie to osiem pięć. Nie zwiększam kategorii.
Mhm, a...
Dzisiaj w, tutaj na weryfikacji ważyłem osiemdziesiąt siedem kilo, ale tak jak wiadomo, to nie jest taka forma jeszcze.
Mhm.
Mamy trzy tygodnie. Wiesz?
Czyli teraz zobaczymy cię w dziewięćdziesiątce jeszcze, tak?
Nie, osiem pięć.
Ale...
Dzisiaj tylko eliminacje do Mistrzostw Polski.
Aha, tylko do eliminacji.
Tylko eliminacje, tak, i Mistrzostwa Europy, kategoria do osiemdziesięciu pięciu, nie?
Mhm. Mhm. Dobra, czyli na Mistrzostwa Europy, na Mistrzostwa Europy rozumiem, że chciałbyś powalczyć oczko przynajmniej wyżej, tak?
No, celuję nawet, kurczę, jeszcze wyżej, nie? Żeby już ten kawałek hiszpańskiego złota przywieźć do domu, <laughs> kurde.
Jeszcze te...
Także wiesz, jak to smakuje, nie?
I tak jak... No właśnie udało się i życzę ci tego.
No, dokładnie. Dziękuję.
A powiedz mi, skoro plany na Europy, pytałem też Wojtka, wcześniej są jeszcze Kunice przed Europy. Fajne bardzo zawody, kilka razy startowałem, zobaczymy cię tam.
Byłem tam w dwa lata temu.
Mhm.
Myślę, że fajny klimacik, warto jechać, ale to, to tak jak poprzednie zawody w tym sezonie, po prostu tak z marszu, bez żadnego zbędnego przygotowywania się, nie? Bo to już będzie tydzień chyba, czy półtorej przed Mistrzostwami Europy.
No nawet, bo to chyba jest sobota czy niedziela, a wylot jest chyba środa albo czwartek, także.
No, także to po prostu mogę wyjść, wtedy kolor już jakiś będę miał, także to po prostu sobie wyjdę, pokażę się.
Mhm. No i są jeszcze dziewiątego maja Uniwersyteckie Mistrzostwa Polski, ty jesteś jeszcze juniorem, tylko nie wiem, czy masz legitymację studencką.
Tak, oczywiście. Mam jeszcze, mam jeszcze, znalazłem, wykopałem ostatnio, także na pewno mnie tam zobaczycie.
Masz.
<laughs>
Powiedz mi, czy po dzisiejszych eliminacjach planujesz coś sobie zjeść dobrego? E, lub już, znaczy widzieliśmy, że już wafelki jakieś ładowanie było, ale czy coś po dzisiejszym starcie nie takiego nieczystego, powiedzmy?
Nie, raczej nie. Znaczy te wafelki to wynikły z tego, że po prostu zabrakło mi ryżu, bo nie spodziewałem się, że tak długo będę czekał. Ostatni posiłek zjadłem chyba około siedemnastej, także no wiesz jak to jest.
No tak, dokładnie. Czyli czysta miska aż do Mistrzostw Europy.
Lepsze byle co niż... niż... Tak, to trzy tygodnie nagle, wiesz, lepiej przytrzymać, przycisnąć, tym bardziej, że mam jeszcze troszeczkę do zrobienia, ale mówię, wszystko jest w zasięgu ręki, nie?
Mhm. A jeżeli chodzi o, e, powiedzmy cardio, jak u ciebie wygląda? Czy są to raczej stała intensywność, zwykłe, czy, czy interwały?
Wiesz co, jest jeden trening o stałej intensywności, godzinny, I dwa treningi krótsze, interwałowe.
Znaczy w tygodniu, tak? Ogólnie czy dzie- dziennie?
Dziennie, dziennie, tak.
Dziennie, czyli jeden, to ten, jeżeli chodzi o ten o stałej intensywności, robisz po treningu, czy...
Nie, o stałej intensywności robię przed ostatnim posiłkiem wieczorem, w domku przed telewizorem, na relaksie, tak.
Mhm. Na rowerku?
Eee, interwał robię bezpośrednio po treningu, taki piętnasto-dwudziestominutowy i krótka tabata zaraz po śniadanku, na rozruch.
A inter interwał? Mhm. O, taki na, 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 na dobry początek dnia.
Taka sześciominutówka, sześciominutowa, tak. I wtedy powiem wam, polecam każdemu naprawdę, bo kurwa, bo jak, jak się przyłożysz, sześć minut padnij, powstań, nie, i jesteś, kurde, rewelacyjnie, żadna kawa cię tak nie postawi.
Mhm. A jeżeli chodzi jeszcze tutaj o dietę, czy ty jesteś zwolennikiem dużej ilości węglowodanów nawet do samych przygotowań, czy drastycznie je obcinasz, czy bardziej tłuszcze tolerujesz?
Wiesz co, bardzo długo trzymam tłuszcze. W, w zasadzie utrzymuję węglowodany na takim poziomie około czterech na kilogram wagi ciała, ale jak trzeba, to obcinam, wiadomo.
Mhm.
No staram się tego nie robić. Staram bardziej się manipulować tłuszczami niż węglowodanami, nie?
Rozumiem.
No, a tak to raczej, raczej, raczej tak, tak, nie lubię być głodny po prostu.
Do samego końca wysoko węglowodany. No ja też.
No, wolę, wolę, ja wolę pokręcić, wiesz, ja wolę pokręcić więcej aerobów.
My lubimy dużo energii dostarczać, tak. Więcej się pomęczyć, ale dużo jeść.
Tak, ale zjeść sobie, nie? Żebym nie chodził głodny. To jest <laughs> o, o wiele bardziej mnie to kręci, kurde.
Dobra, no to ja życzę, nie dziękuj, złota na Mistrzostwa Europy.
Spoko.
Może uda mi się też zobaczyć to na żywo. Pojadę kręcić coś tam, więc też będzie pamiąteczka.
Fajnie.
No i co, zakwalifikowania się to myślę jest raczej formalnością i do zobaczenia w Kunicach, jak będziemy i w Hiszpanii.
No, elegancko. W Hiszpanii. Albo w... A, no właśnie, jeszcze...
No. Witamy wszystkich fanów six pack T V. Zapraszamy do lajkowania.
Komentowania.
Udostępnianie.
Subskrybowania. Hejtowania.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz.